Oto kolejny odcinek z cyklu, tym razem o dobrowolnym zusie. Dobrowolny ZUS brzmi dobrze do pierwszego złamania nogi. W ramach składki na ZUS jest bowiem też składka wypadkowa. Po drugie, to zachęta do sztucznego rejestrowania nowych przedsiębiorców. Różnica w opodatkowaniu byłaby tak wielka, że każdy chciałby zostać przedsiębiorcą, ale tylko po to, aby nie płacić składki ZUS. A po trzecie, niepłacenie składki zusu oznacza, że nie wpłyną z tego tytułu pieniądze do systemu emerytalnego. Sama Konfederacja szacuje ten ubytek na kwotę bliską dwudziestu miliardów złotych. Pytanie, kto pokryje tą dziurę? I odpowiem, inni płacący składki i podatki. Będzie więc musiał wzrosnąć ZUS dla innych albo V A T dla wszystkich. No i na koniec, przedsiębiorca nie płacący zusu przez lata w końcu przejdzie na emeryturę. Pytanie, kto zapłaci minimalne emerytury dla tych, którzy na nie nie uzbierali? Powiem Wam, zapłacą wszyscy podatnicy. Moja propozycja jest inna. Ci, którzy nie osiągają przeciętnych dochodów, mówię o przedsiębiorcach, płacić powinni ZUS proporcjonalnie do zarobków. W następnym odcinku będę mówił o propozycjach obniżek podatków, które postulują Mentzen i inni politycy Konfederacji. Obserwuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków tego cyklu.